Różnicy, jeśli chodzi o Tygrysa, że tak powiem, który, który pierwsze szlify robił w Stalingradzie, że tak powiem czterdziesty drugi rok, a właściwie to pierwszy szlif był pod Leningradem, a tutaj masz akurat Tygrysa dwa, tak zwanego Tygrysa bengalskiego lub Königstigra, który był prowadzony w czterdziestym czwartym roku, to się tak gada, to nie jest tak do końca.
Tak, tak, wiem, że większe przebicie, ale z perspektywy gry, no to troszeczkę pociski większe i tyle. W sensie, jeżeli chodzi o ostrzał.
Akurat ta gra nie powinna być tak premiowana jak normalnie, bo yy, no wyobraźmy sobie taką sytuację, że tutaj Tygrys ma siedem siedem albo tam powiedzmy sobie sześć siedem B R, tak? Przeciwko staje sobie takim Shermanom, które mają tam pięć siedem czy tam sześć, max sześć zero, to to już byłaby jakaś tam y, jumbo czy coś, specjalnie wzmocnione, że tak powiem, y, elementy wieży. No i oczywiście penetracja siedemdziesiąt sześć jumbo lub y, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć bodajże. I on przeciwko temu ma, ma być wystawiony przeciwko Kingowi. No wiadomo, że te czołgi zostaną zmiecione, tak? Także
Ale wiesz, dlaczego y, tak jest, że podwyższyli Jumbosa czy coś? Bo niemieccy gracze to zazwyczaj są nowi gracze i nie ogarniają, że trzeba w K M strzelać i tyle. A Gaijin tylko w statystyki patrzy. W statystykach jest, że Tigery nie umieją przebić Jumbusa. No to trzeba podwyższyć.
Znaczy wiesz, to ci powiem, generalnie akurat zależy, jak jest jumbo ustawiony, bo jeśli na przykład masz jumbo ustawionego typowo pod weak spota, gdzie nie masz akurat żadnych os-, osłony na weak spota, czyli na K M, no to jest kłopot, tak? Dostaniesz w K M, schodzisz na hita. Jeśli na przykład masz odpowiedni lekki kąt i na przykład, y, wizjer K M-u jest ustawiony, a ty w pewnym momencie siedemdziesiątką szóstką w ciągu ułamków sekundy właniasz się na tego, na tego tygrysa i on, tak, on cię strzeli prosto w klatę, a ty masz podbicie na przykład z zakresu górki, to z ciebie osiemdziesiątka ósemka ześliźnie się tak jak, y, nie wiem, jak masło, że tak powiem, z noża, nie?
No to nie ogarnie jeszcze.
Ale przykładowo to jest właśnie y, ta zmiana, że cztery siedem pięć siedem właśnie tylko na R B ku było, gdzie nie masz pokazane, jak leci pocisk, tak? Yy, bo na R B ku to ten nowy gracz by widział, o, zielony na K M-ie, jeb, i tyle.
No, powiem
Znaczy nie grałem dużo na R B, wiesz, bo ja tam tego czasu grałem dużo czołgi, jeśli chodzi o A B K i tak dalej, ale wiem na przykład, że przy odpowiednim kącie to gracze, którzy mieli sto pięćdziesiąt dwa milimetry na K V dwa mieli ze mną duży problem, bo pomimo tego, że no formalnie to jest tak zwany, yy, deer tank, czy jak oni tam to z-, z-, nazywają, no to jest akurat, y, kłopot taki, że na dwa razy musieli mnie robić.
No.
To jest sto pięćdziesiąt dwa milimetry.
Bo nikt łatwo, że tak powiem, weak spota nie odsłaniał, a jeśli chodzi o lekki kąt, to wiadomo, że jeśli zachowasz odpowiedni kąt na, na boku, to masz akurat wjazd bezpośrednio pociskiem pomiędzy górny pancerz a górną gąsienicę, przednie koło. I tam zawsze wchodzi w jumbo.
Hmm.
Tak, tam to akurat jak wejdzie, to zazwyczaj od razu na shota zdejmujesz Jumbosa.
Tak, mówię o tym pancerzu, który masz nad przednim pancerzem i nad górnym przednim kołem. Mówię o tej takiej, nie wiem czy rozumiecie, takiej jakby, yy, nie wiem, nie ramie, tylko takim prześwicie.
Tak, takiej szczelinie, no. Tak, tak.
To jest typowo weak spot na jumbo.
Hmm.
To jest akurat one hit, one frag.
Y. Nie wiem, ja generalnie teraz Lorraina rozwaliłem na pięć siedem maszynie. pięć trzy maszynie. Kurde. Kurde. To chyba był Szwed, ale za późno
Low range akurat w zakresie niemieckim?
Nie, Lorraine francuski, bagieta.
A, bo pytam się akurat taki low range, bo w Niemczech też był low range i to było akurat y, S P G. Właściwie to artyleria.